To już jeden z ostatnich dni zdjęciowych filmu Wyklęty Konrada Łęckiego. Dziś nocne zdjęcia w skansenie w Tokarni. A jakie konkretnie sceny będą kręcone, o tym opowie nam sam reżyser.
Dzisiaj tutaj nagrywamy scenę zabawy na wsi, podczas której bawią się nasi partyzanci z miejscową ludnością i podczas tej zabawy główny bohater poznaje swoją przyszłą narzeczoną.
Rafał gotowy? Mariusz? Gotowi jesteście? Kamery gotowe.
Cisza na planie, będzie ujęcia.
Pan był skoczkiem zabawy? Ale tańczyć pan chyba umie.
To już ostatnie dni zdjęciowe, jak powiedziałem, czyli można powiedzieć, że udało się.
No jeszcze nie skończyliśmy, ale no już jesteśmy blisko bardzo i no, bliżej jak dalej, <laughs> znaczy o wiele bliżej. No.
Czy były momenty, kiedy pan wątpił?
Szczerze mówiąc, znaczy były momenty bardzo trudne, ale raczej takie, żebym wątpił, to nie. No, jakby gdybym wątpił, to bym tego nie skończył po prostu, ale było ciężko miejscami, nie ukrywam, bardzo. Tu jest kilka płaszczyzn czasowych, jesteśmy i podczas Powstania Warszawskiego, później jesteśmy w roku 45, od 40...
Ale to są retrospektywy, bo główne.
Tak, główna akcja się dzieje od 45 do 48 roku i potem jest jeszcze taki dłuższy fragment współczesny.
Większość aktorów to aktorzy tu kieleccy, takie odnoszę wrażenie.
Tak, no z czego się bardzo cieszę, bo uważam, że nasi aktorzy z Teatru Lalki i Aktora Kubuś są jednak zbyt mało eksponowani. To są naprawdę bardzo dobrzy aktorzy, fajni ludzie i cieszę się, że się zgodzili, też nas tutaj wspierają na planie i chcą, i są z nami. Tak, no trzon, główne role grają aktorzy kieleccy, że tak powiem, natomiast no, jest dużo aktorów też z zewnątrz. Jest Olgierd Łukaszewicz, Janusz Chabior, Piotr Cyrwus, Marek Siudym, Leszek Teleszyński, no także no, tak starałem się mieszać, no ale te duże role grają rzeczywiście nasi.
Choć minęło wiele Lat. Pamiętamy wasze sny o wolnej Polsce sny. Choć pozostał ból i żal, wykrzyczymy za was ten stłumiony sierpem szept.
Główny bohater to postać fikcyjna, ale jest to kompilacja kilku innych żołnierzy wyklętych.
Tak, znaczy jest wzorowany na kilku postaciach, ale no tutaj jedna szczególnie, tak, czyli Lalek, czyli Józef Franczak. Ale to nie jest jego biografia absolutnie, ale no jakby zaimponowała mi ta postać w sposób szczególny i na nim oparłem jakby losy naszego głównego bohatera, aczkolwiek, tak jak mówię, no nie tylko, dlatego że kilka wydarzeń przedstawionych w filmie to są wydarzenia z kompilacji kilku postaci. No. Między innymi właśnie ten wątek z narzeczoną też jest akurat z historii, wzięty z historii z Lalkiem.
Z pewnością chciałby pan, aby premiera odbyła się w dniu Żołnierza Wyklętego w przyszłym roku. Czy się uda? Jak pan myśli?
No jest na to duża szansa, tak? Rozmawiamy z dystrybutorem też o tym właśnie terminie, wydaje się najwłaściwszy i no i tak też szykujemy ten film właśnie, dlatego teraz tak troszkę przyspieszyliśmy zdjęcia, żeby mieć czas na postprodukcję, no to trwa i tak, żeby w marcu przyszłego roku był w kinach.